Ja jestem Maxik Leaf. Poznamy się? Nie, ja nie jestem dealerem, jestem dostawcą dobrej zabawy. No. Dzięki. Proszę pana, proszę pana, ja mam dla pana informację. Ja mam, ja mam dla pana informację. Tu się wydarzyło coś złego.
Mhm.
Naprawdę. Chuj jebany. Ba, nie chciałem tego. Przecież to totalnie nie idzie, ludzie. Nie mam szans z nimi, a mam pięćdziesiąt tematów przy sobie, dziesięć tysięcy. Mam przejebane. Kurwa, goni mnie. Boże, zaraz wezwie wsparcie, nie mam szans. Ja pierdzielę, wiedziałem, że to tak się skończy. Ja wiedziałem, że to się tak skończy. Głupi handel, a nie mam dobrego motocykla, on tylko sto dwadzieścia pędzi. No może trochę więcej. Ale nie jest tak sterowny jak tamten. Przyspiesz, ty padako pierdzielona. Boże, on jest tak niesterowny, zaraz wypierdzielę w jakąś latarnię i tyle będzie. On też musi uważać, żeby mnie nie zramować, nie? Za bardzo. Kurwa. Już kumpli woła, nie? Już mam przerąbane. Już kumpli woła. I zaś na getto uciekać. Kurwa. Kurwa, nie mam nawet jak ogona zgubić, nie? Z ludźmi. Ale mam przejebane. Nikola, nikogo nie ma. Ryu the Boss, niech bądź, stary. Jest.
Przystojny Max.
Stary, mam kurwa ogon, muszę się... Gdzie mam jechać? Mam ogon, rozumiesz? Goni mnie kurwa pięć radiolek, mam pięćdziesiąt tematu na siebie.
Ale to potrze- potrzebujesz przesiadki?
Potrzebuję kurwa nie przesiadki, potrzebuję taranu, rozumiesz to kurwa? Goni mnie pięć radiolek.
Jak mam ci załatwić taran?
Kurwa, nie wiem jak taran, chłopie, chodzi mi o to, gdzie mam jechać.
Mogę ci przesiadkę dać, jak ci auto siada.
Dobra kurwa, ja będę jeździł w okolicach plaży, jedź tam kurwa cokolwiek. Nie wiem jak cię rozpoznam, ale chuj. Ty mnie rozpoznasz na pewno, mnie goni pięć, albo na getto. Chłopie, na getto. Zrób zamieszanie, chłopie, kurwa, no weź pomóż mi, kurwa, bo godziny, dawaj, potrzebuję twojej...
No ja jestem. No jadę.
Jestem koło sklepu narzędziowego i tu się kręcę.
Dobra.
Kurwa. Ja pierdolę. Widzicie, że to w ogóle nie skręca, nie? Kurwa, jedź. O kurwa. Spierdalaj! Kurwa, tak się nie... A! Kurwa. Spierdalać! Je! Jedź, kurwa! Gdzie jest Ryu the Boss?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś? Jadę koło na sklep narzędziowy. Dawaj, kurwa, bo tutaj już dwa radiowozy, kurwa, już mnie ramują!
Stary, ja, ja nie wiem, jak ja mam ci pomóc.
Sklep na... Nie wiem, kurwa. Zrób jakieś, kurwa, zastawkę. Chuj wie, no stary, pomóż mi, rozumiesz to?
Ja.
Pomóż mi. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Czym ty jedziesz?
Fryzjerem.
Ty debilu, kurwa.
Widzę cię.
Kurwa, paliwo się skończyło. Gdzie masz auto? Szybko! Wsiadaj! Odpalaj to! Kurwa! Kurwa, strzelają! Nie! Boże! Pomóż mi! Ale mnie wyruchał. Jak mnie wyruchał ten chłop. Jak on mnie wyruchał, nie?
Kurwa, ten zaraz mnie wjebnie, nie? No kurwa, no tak się nie robi.
Stój, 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 zatrzymaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się!
Ja pierdolę, spier... Lololololo. No krzywo trochę drzwiami mnie jebnąć, kurwa.
Stój w miejscu! Nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Ja pierdolę.
Ręce na widoku, ręce na widoku! Stój w miejscu, stój w miejscu, plecami do mnie, plecami do mnie. Plecami do mnie powiedziałem.
Strzelaj tam, strzelaj tam, strzelaj w nich, strzelaj w nich! Kurwa, no, o.
Dobra. Jechać z tobą? Na stację?
Yy, no, możesz pojechać, tylko no.
Do, po, podwieź się pod rolkę. A tylko jeszcze odkuluję. O Jezu.
No i sprawdź może motocykl jeszcze. Ogólnie.
Nie, co dzisiaj się stało? A.
<laughs> No to mamy problem.
Ach.
Dobra, przeszukam jeszcze motocykl. Dobra, pomogę ci go wsadzić tutaj na tyły i pojedziemy sobie na szpital.
No ale w życiu prawdziwym też by ludzie tak zrobili, no to ja tam do nich pretensji nie mam i też uciekałem i tak już uciekałem.
Ja się nie Ty zakuwasz tamtego, on cię zakuwa. Nic nie klikasz tutaj. On dajesz mi to.
Ale jeszcze, jeszcze raz, jak?
Dajesz mi kajdanki. Ja zakuwam tamtego, on zakuwa mnie.
Czekajcie, idę do toalety.
Dajcie mi kajdanki, dobra?
Patrz, patrz!
No co po dwie?
Pięknie! Teraz spierdalaj.
Kurwa, nic, nic nie zrobiłem nawet, puściłem ich. Ujdzie do
Co tu się dzieje, ty? Ale fajnie odgrywa. Co tu się dzieje, ludzie? A nie, mają go z każdej strony. Ale chujnia, pójdziemy razem siedzieć. On mnie wrzuci tam... Aha. Aha, to tak było. No i chuj.
Chodź, się rozkuję.
Dobra, rozkuj.
Ja pierdolę. Wiedziałem, że to z nim będzie, kurwa.